Powiedz coś o sobie, co tam u ciebie? Ale patrz, jakie masz mięśnie, masz lepsze mięśnie ode mnie, napnij łapę. Napnij łapę.
No, ktoś pod koszulkę zaje.
Masz dobre mięśnie, zobacz jakie masz, napnij rękę tego, napnij, zobacz jakie masz mięśnie. No tak, o tak napnij, patrz, o tak jak ja, o weź tak na bok, zobacz jakie mięśnie.
Bierz się na łapę.
No dobra, mogę.
Może nie wiem. Dobra.
Tylko że na prawą nie mogę, bo miałem operację, na lewą.
A ja na prawo, na lewo walę.
Na lewą może być?
Ja walę na Krzyśka Grubego.
No, no powiedz coś o sobie, jak się nazywasz? Grzesiek, tak?
Grzesiek.
Nazwisko podasz czy nie?
Nazwisko Grzegorz Osiński.
Grzegorz, ile masz lat?
Poro jedenaście.
Ile masz lat?
trzydzieści siedem na osiem idzie teraz.
Co się stało? Powiedz mi, że tak, tak skończyłeś. Jakaś sytuacja życiowa?
Dostałem preparat czaszki od brata. Od mojego najmłodszego, co nie żyje.
No a nikt, a nie, nie, nikt, nikt z rodziny nie chce się tobą zaopiekować? Nikt się nie chce zaopiekować?
Nie. Nie da rady.
Nie da rady? Nikt z rodziny?
Mamy jechać, mamy jechać, mamy jechać, mamy jechać z Cyganami.
Wszyscy, wszyscy mają... No.
Dobie na chałupę.
Dobra, to bierzemy się na łapę?
No.
Ale na lewą.
Na lewo, na prawą nogę cię wyjebę.